Dalig, hej Daliggowski!
Nie ma go. To jego podróba.
Co ty, to przecież realny Daliggowski, najprawdziwszy.
Yes. Content!
O Boże, Daliggowski.
Mój Boże, Dali.
On teraz live ma.
Cześć
Kocham cię.
No, w końcu udało mi się znaleźć.
Daliggowski! Mogę zdjęcie?
Content! Let's go! Robią mi content, ale super, nie muszę nic robić.
Daligowski! O, chłopaki, bo to jest prawdziwy Daliggowski, on ma streama.
Zabiję go.
Ta, subcio.
<laughs> Subcio!
Daligowski.
Daligowski, hej!
Będę na odcinku Dalidowski.
Czy to ten sławny Jupiter?
Dobra.
O to mi chodziło, jak mówiłem, że content
Daligowski, proszę.
Dobra, słuchaj.
się sam robi na brygadzie.
Łącz
I tak ci nie odpowie, bo ma, bo ma wyjebane jaja.
Mnie boli.
<laughs>
Mój głos na streamie.
Ale to nie jest on, Ancymonie jeden.
Nie, to jest, to jest on, bo nawet sprawdziłem dla pewności, bo było wiadomo, a to jest.
To nie jest on! To nie ja, to nie ja.
Daliggowski mnie zabił, chłopaki.
Ojo!
Nie, to ten streama ma.
Daliggowski mnie zabił.
<laughs> Chłopaki, Daliggowski mnie zabił!
O Boże, Daliggowski mnie zabił.
Chłopaki!
Brygada Graczy Experience.
Za mało rasizmu, ktoś
O!
Typowy, typowa brygada
musi N-worda na głos powiedzieć.
Właśnie, za mało rasizmu.
graczy.
Chyba zaraz.
To jest zły pomysł, Fajro.
Dobra, I hate...
Ale jadę.
I hate...
<laughs> Okej, gość dostaje mucika.
Nie no, nie będę.
Nie.
A to
No i tyle było z voice chatu. Niestety. Szczęśliwego nowego roku, moi kochani widzowie. Chciałbym podziękować każdemu za bycie na wczorajszym, chyba wczorajszym, zależy kiedy ten filmik wstawię, który teraz oglądacie, ale na moim poprzednim streamie Poczekalnia na Nowy Rok. Bardzo fajnie było, graliśmy w różne gry, S C P z widzami, T F z widzami, Fortnite, Roblox, było, było, było fajnie, nawet Lethal Company był pod sam koniec, więc po prostu chciałbym wam bardzo podziękować za bycie na streamie i no, generalnie Happy New Year, co nie, po, po, pochwalcie się, czy macie jakieś, nie wiem, postanowienia noworoczne, jestem ciekawy. Ja mam postanowienie noworoczne takie, żeby po pierwsze przeżyć, to jest chyba najważniejsze i nie mam jakichś wie- większych postanowień, szczerze wam powiem, po prostu próbuję przeżyć. Ale tak, na początku filmiku pewnie wstawiłem e, taką mini kompilację z mojego streama, nie tego poprzedniego z poczekalni na nowy rok, o bot jest, tylko z poprzedniego poprzedniego, jak po prostu sobie chyba grałem w T F A czy coś, nie pamiętam co to było dokładnie, ale wbiłem na brygadę na streamie i miałem odpalony voice chat, coś co rzadko robię, bo zawsze jak mam odpalony voice chat, to zawsze znajdzie się jakiś potężny gracz, który powie jakieś śmieszne, banable słowo na Twitchu i na YouTubie, więc tego nie robię zazwyczaj. Ale postanowiłem, że to zrobię i kto by pomyślał, ktoś faktycznie N-wordem strzelił. Nie mam pojęcia kto, bo tam był młyn, ale mam to gdzieś, szczerze wam powiem, kto to zrobił. O, nice, bo to mamy. Super, super, ale fajowo. <laughs> Przejechał go. Pociąg go przejechał, ale noob.
Masakra. Ale tak, jeśli ktoś się kiedyś zastanawiał, dlaczego ja zazwyczaj na streamach, jak wbijam na jakieś polskie serwery albo ogólnie na jakiś serwer, to mam po prostu voice enable zero wpisane w konsolę, to teraz wiecie czemu. Bo zawsze jak streamuję T F A, w sumie cokolwiek streamuję, to jest szansa, że ktoś powie albo zrobi coś, co jest banable. A ja po prostu nie chcę ryzykować, bo potem muszę, wiecie, jak faktycznie z jakiegoś powodu Twitch to, nie wiem, zbanuje, dam jakiś warning, czy jakieś inne dziadostwo, nie mam pojęcia, jak to działa tam już naprawdę. Będę musiał się odwołać, a to odwołanie na pewno przejdzie, bo za takie coś odwołanie, za, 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 za takie coś odwołanie zawsze przychodzi, ale no to po prostu jest zmarnowany czas dla mnie, co nie? Poza tym i tak jest od razu mała szansa, że dostanę za takie coś cokolwiek, jakiegoś bana, czy warna, czy karę. Bo po pierwsze nie ja to powiedziałem, nie ja to zrobiłem, to był jakiś random na serwerze, więc Twitch Twitchem oni mają te swoje dziwne zasady, gdzie można dosłownie e, rysować dosłownie pornografię i pokazywać e, nagie piersi, ale nie można powiedzieć e, niektórych słów, co, co, co jest dziwne. Nie wiem co, Twitch, nie wiem co to już jest, czy tam się streamuje gry, czy tam się streamuje pornografię, ja już nie wiem. Ale Twitch Twitchem oni faktycznie, e, jeśli chodzi o to, to akurat pamiętam, że z tym jest git. Jeśli ktoś na jakimś serwerze, na którym jesteś, powie coś niedobrego, to nie dostaniesz za to bana. Teraz na pewno będzie jakiś jeden osobnik, e, który mnie nie nienawidzi, bo istnieje i będzie chodził za mną po serwerach, jak będę streamował i będzie, nie wiem, krzyczał coś na voice chacie niedobrego. Po pierwsze, dzięki, że jesteś moim największym fanem, a po drugie, nie wiem, dorośli. Bo jak nagrywam, to ja mam voice chat zazwyczaj włączony, no chyba że jest kompletny młyn i chcę o czymś pogadać. Ale jak nagrywam, to mam voice chat włączony, bo jak ktoś coś powie, to wiecie, zawsze mogę to wyciąć, ale jak jest na żywo filmik, no to nie za bardzo, nie? Ale tak, ja sobie chciałem wbić na casuala pograć, ale na tym serwerze dosłownie nic się nie dzieje. To, które, to co teraz zobaczyliście, to strzelanie do tego medyka Spyro, to jest jedyna ciekawa sytuacja, jaka się stała tutaj, więc ja po prostu pójdę na brygadę, bo tam na pewno coś się dziwnego dzieje. Ja nie mam pojęcia, czemu ja tak szybko mówię. Wczoraj e, na tym streamie troszeczkę się upiłem. I chyba jeszcze ze mnie to kompletnie nie wyszło. Nie, dawno nie market gardenowałem, wiecie? Bym sobie się pobawił się. Się pobawił się sobie się. A na tej śmiesznej grawitacji to jeszcze śmiesznie będzie. Okej, dobra. Muszę się przyzwyczaić znowu. Bunny hop. Trzy. Cztery. Pięć. Trzy. O. Uuu. Ostatnio ogarnąłem sobie jakiś master config, tam medium high czy medium low, coś takiego, żeby po prostu mieć troszeczkę więcej F P S-ów, żeby były stabilniejsze F P S-y. Ale teraz tak sobie usunąłem i mam dosłownie więcej F P S-ów bez configa, więc e, moja teoria, którą miałem jakiś czas temu, faktycznie się sprawdza. Czasami bez configa masz wyższe F P S-y. To zależy od twojego komputera. Nie, nie trafiłem go. Chodź tu, zemszczę się na tobie.
O! Jest, B H wszedł. <laughs> Kurde, mam za krótką łopatę. O nie, mam siedem H P. Uratowałem, uratowałem. Lepszy, lepszy. Gdzie ten scout? Czekaj. Jeszcze raz, gdzie... Kurde. Gdzie ten scout? To nie jest scout. To do mnie strzela. A jakiś spy. Niemiły. <laughs> Nie, zostawcie mnie. Daliggowski. Porucznik. W ogóle co to jest? Ja zawsze zastanawiałem się na brygadzie, co to są za rangi, to co ludzie mają przy niku. Czy to jest, nie wiem, jakiś V I P? Nie, V I P ma rangę V I P, ale nie wiem, to jest jakiś admin, czy jakiś inny? Ja nigdy nie wiedziałem. Bo ja mam rangę V I P. I taka śmie śmie śmieszna, krótka historyjka, którą, w sumie nie śmieszna, ale historyjka, którą wam opowiem, <laughs> bo kilka osób pewnie nie wie albo zapomniało o tym. O kurde. E, poczekaj, zabiję go. Albo on mnie. Nieważne. Historia tego, jak dostałem V I P a na brygadzie, jest troszeczkę śmieszna, ponieważ ja po prostu, wiecie, jak sobie grałem wtedy często na brygadzie, jak, jak, jak wstawiałem T F A praktycznie codziennie i dużo osób wtedy oglądało i to był mój tak, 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 tak naprawdę pik, to po prostu pewnego dnia dołączyłem sobie na brygadę i odpowiedziałem komuś coś na czacie i to nawet chyba na filmiku było, tylko teraz nie pamiętam którym, ale na pewno na filmiku jakimś jest. I po prostu obok mojego niku pokazał się V I P. Ja nie wiedziałem skąd. I okazało się, że to... O, ktoś się spierdził. I okazało się, że to jakiś, nie wiem, admin brygady, czy, czy Czepel, czy nie wiem, nie pamiętam kto. Po prostu dał mi tego V I P a na zawsze. I no, to, to było na tyle z tej historii. Fake Dalig, nawet on tak nie gra. <laughs> Dobra, zamknij. Sprawdziłem jego profil prawdziwy. To jest on, bo ma takie P F P i ma różowego żołnierza i nóż, ale ta to fantastycznie. Jakbyście go oglądali, byście wiedzieli. Kubox, czad. Ja zawsze lubię patrzeć, jak ludzie, nie wiem, rozkminiają, czy to ja. Zawsze mam frajdę z tego. Jak ludzie się po prostu kłócą, czy to ja, czy nie. Okej, to było fajne. Nigdy nie potrafiłem market gardenować. Naprawdę to było coś, czego nie umiem w T F-ie faktycznie. Obok grania spyem, to market gardenowanie jest drugie, nie? Dwie rzeczy, których nie umiem robić. Czemu ty mnie bijesz z bicza? <laughs> Zostaw mnie. W ogóle fajerwerki pewnie słychać cały czas, jak puszczają, bo chyba ktoś się tak mocno upił wczoraj i nie wystrzelał wszystkich. Zostały mu. <laughs> I puszcza teraz. Kurde, jak ja w... Oho! Dobra, to było satysfakcjonujące.
Krwawie, gonią mnie, jest super. Zabiję go. Jezu, jak oni się rzucają na mnie. <laughs> W sumie moje postanowienie noworoczne może być takie, że chcę nagrywać daily. Jak uda mi się nagrywać daily przez jeden miesiąc, pełny miesiąc, to naprawdę będę szczęśliwy. Bo nagrywanie codziennie, montowanie codziennie, wstawianie filmów codziennie jest, e, jest trudne. Potrafi być czasami denerwujące, ale pod koniec to jest e, bardzo satysfakcjonujące. Ja nie mogę trafić Market Gardena na tym snajperze, on ma lepszy movement po prostu. Dobra, mam prędkość. No jak? Patrz jak, patrz jak mnie gonią, patrz jak mnie gonią. Market Gardenujący żołnierz i scout mnie goni, normalnie tak mnie kochają, tak mnie kochają. Dziękuję widzowie. Do diabła! Ten snajper z tą O G czapką, bo ta w ogóle, ta, ta czapka, którą ma ten snajper, to ona chyba jest za to, że miałeś T F-a przed tym, jak był y, free to play. Więc ten gość naprawdę jest O G, no chyba że to jest serwerowa czapka, ale wątpię. Jeśli on to faktycznie ma, to jest... To jest najbardziej O G, jaki chyba możesz być. On grał w T F-a zanim T F był do, za darmo. Ała. Jakbym ja tą czapkę miał, ja bym nawet nie kupował żadnych innych, ja po prostu bym miał tamtą na każdej klasie i to wszystko. Jest! Nareszcie na nim walnąłem Market Gardena. Już miałem żygać. Jest na tym też. Ale to było piękne. <laughs> Gdybym trafił tego sołda. No, może tego snajpera trafię. Trafiłem go, ale nie Market Gardenem. Ja jestem fatalny, nie? Ja nie wiem. Ja za późno macham. Muszę szybciej machnąć. Jakimś cudem dominuję tego gościa. Nieważne. Ostatnio też widziałem, że niektórzy piszą, że nie wiem, gram w T F A na siłę czy coś takiego. Szczerze wam powiem, na początku, jak robiłem ten mój teraz powrót, nie wiem, czy to mogę nazwać powrotem, ja nigdy nie uciekłem nigdzie, ja tu zawsze byłem, ale ten mój, w cudzysłowie powrót, jest. Ja ten pierwszy filmik zrobiłem trochę na siłę. Tak po prostu, żeby, żeby zrobić, co nie? Ale teraz jak ten, jak, jak tak sobie nagrywam tego T F A i gram, to faktycznie dobrze się bawię mniej więcej. Ale dobrze się bawię tylko i wyłącznie... Czekaj, czekaj. Okej, nice. O! Ale bawię się dobrze tylko i wyłącznie podczas nagrywania, bo jak gram... O, to nie był market, nieważne. Bo jakbym zagrał sobie teraz solo, poza nagrywaniem, tak żeby pograć, to ja bym się znudził po, nie wiem, pięciu minutach i wyszedł. Ale jak nagrywam, to jest kompletnie co innego. Więc nie martwcie się, że ja, nie wiem, nagrywam na siłę tego T F A. Ja faktycznie dobrze się bawię, ale tylko podczas nagrywania i streamowania. Mówię, jakbym grał sobie tak o solo, to bym się kompletnie... Co to się dzieje? Pomyślałem też nad taką serią łączącą podklasy i zwykłe po prostu granie w T F A. I chciałbym ją nazwać bardzo kreatywnie i oryginalnie Loadouty od widzów.
Dobra, wiem, że się... <laughs> Kurde, naprawdę mu się nie spodobał pomysł, bo od razu, kurde, był zrobił, no. Ale no, podobnie jak podklasy, będziecie pisać mi w komentarzach, jakim loadoutem mam zagrać i po prostu będę co odcinek z takiej... Z, z, z tej miniserii wybierał, nie wiem, ze dwie, trzy, zależy i po prostu zobaczymy. Możecie mnie torturować, możecie dosłownie dać mi najgorsze na świecie, możecie dać mi rakietowy skoczek, e, kurde, sztandar chwały, patelnia i super, nie? Ale też możecie dać mi faktycznie jakieś fajne klasy. I możecie też mi, nie wiem, dopisywać, jak mam grać tą klasą. Tak jak z podklasami było, bo ja chyba nigdy za bardzo nie wytłumaczyłem, dlaczego podklasy skończyłem. Głównie to było przez to, że ludzie nie ogarniali za bardzo, co to podklasa i wysyłali mi po prostu zwykłe klasy. Popularną podklasą jest Demonite, co nie? To jest Demoman, tylko że ma po prostu, wiecie, tutaj build pod po prostu bicie melee, zbieranie głów wyższerpcem i tak dalej, ale niektórzy po prostu dawali mi takie dziwaczne podklasy, na przykład Lock and Load, bombowy skoczek, patelnia i nazwali to niszczyciel działek czy coś takiego. Nie, <laughs> no nie za bardzo, nie? Jeszcze kolejny przykład podklasy na Demomanie to może być spadochronowy skoczek, e, meatball dispenser, ja to mam nazwane, to jest stock sticky bomb launcher i na przykład jakiekolwiek inne mele, Ulla Polski pali, można to nazwać e, bombowiec. Wiecie, lecę do góry i zrzucam bomby na ludzi. Ale niektórzy po prostu podawali mi zwykłe klasy z po prostu innymi broniami, więc to, to, to nie jest podklasa. I nie tylko przez to skończyłem podklasy. Wtedy też akurat no ten Team Fortress zaczynał mi się nudzić, więc też po prostu przestałem grać w T F A mniej więcej na kanale, nie? Więc teraz ogłaszam e, roz, po, początek nowej serii e, loadoutu od widzów. E, skrót to jest e, low. Wiem, bardzo kreatywny. Ale no, piszcie mi po prostu loadouty i no. Wesołego nowego roku. Ja będę leciał.